Moi drodzy, ten kanał to mój kanał zapasowy, który założyłem właśnie po to, że liczyłem się z tym, że będę musiał kiedyś rzucić film, za którego będę ryzykował bana. Kanał, jak zauważyliście, nazywa się Forgotten Boomer, czyli zapomniany stary piernik. No, cały ja sam nazwę wymyśliłem. Uważam, że idealnie do mnie pasuje. Oto, moi drodzy, w ostatnim, w ostatnich dniach Najwyższa Izba Kontroli rękami swojego prezesa, pana Banasia, skierowała do Trybunału Konstytucyjnego wniosek w sprawie ustaw, które polski rząd wprowadził w czasie walki z pandemią. I czytam w prasie następujące treści na ten temat. Pan, posłuchajcie, bo warto. W związku z wynikami kontroli N I K skierowałem do Trybunału Konstytucyjnego wniosek o sprawdzenie, czy wprowadzone przepisy są zgodne z konstytucją, przekazał Marian Banaś na konferencji dotyczącej działań władz podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Zdaniem pana prezesa Banasia rządzący nie stanęli na wysokości zadania, dodał. Raport N I K u ujawnia między innymi niegospodarność i błędy w zarządzaniu covidowych szpitali tymczasowych. No kto by pomyślał? Kto by pomyślał? Ja bym pomyślał, moi drodzy. Wtedy, kiedy te wydarzenia się rozgrywały, dokładnie o tym mówiłem i za to e, źli ludzie z YouTube'a ściągali mi filmy i za to dostałem strajka, bo mówiłem, że coś jest źle. Jak się okazało, nikt, nikt jest tego samego zdania. I bardzo dobrze. Kiedy to czytam, to aż serce rośnie, bo widzę, że w Polsce jest jeszcze chociaż jedna instytucja, która potrafi odważnie się przeciwstawić nieprawidłowościom. No ale czytajmy dalej. W opublikowanym raporcie Najwyższa Izba Kontroli podaje, że kontrola dotyczyła trzech obszarów. Po pierwsze, tworzenie i funkcjonowanie szpitali tymczasowych oraz działania, drugi obszar, działania odpowiednich organów państwa, służb i instytucji w sytuacji zagrożenia i wystąpienia chorób szczególnie niebezpiecznych i wysoce zakaźnych. Trzeci obszar kontroli dotyczył polecenia ministra zdrowia w sprawie zakupu, w sprawie dodatkowych świadczeń pieniężnych w związku z przeciwdziałaniem kowidowii, czyli potężnym premiom wypłacanym medykom.
I nie powstrzymam się od dalszych wniosków, dopóki sąd tego nie udowodni. Znaczy, dopóki przed sądem nie zostaną udowodnione, bo nie życzę sobie, żeby jakiś pan Niedzielski mnie potem do sądu podał. W konferencji w Warszawie wzięli udział pan prezes N I K u, pan Banaś, pan Piotr Miklis, dyrektor N I K u w Katowicach, pan Marcin Stefaniak, dyrektor N I K u w Szczecinie oraz rzecznik prasowy N I K u Marcin Maj... Mariański. Wniosek pana przewodniczącego N I K u, pana Mariana Banasia. Rządzący nie stanęli na wysokości zadania. No wyjątkowo łagodnie pan to ujął, panie prezesie. W związku z wynikami kontroli N I K u skierowałem do Trybunału Konstytucyjnego wniosek o sprawdzenie, czy przepisy wprowadzone w związku z walką z pandemią są zgodne z konstytucją, powiedział Marian Banaś. Część przepisów może być niezgodna z konstytucją. No właśnie, skoro taki wniosek skierował, to znaczy, że pewne teorie ma i jakieś argumenty na poparcie tych teorii. Gdyby miał wątpliwości, to by tego pewnie nie robił. Trybunał Konstytucyjny legalność trybu uchwalania ustaw powołanych w czasie pandemii sprawdzi. Jak powiedział szef N I K, jeszcze raz to powtórzę, rządzący nie stanęli na wysokości zadania. Władze nie realizowały skutecznego konstytucyjnego obowiązku zwalczania chorób epidemicznych, oświadczył. Przypomnę, że czytam artykuł na Polsat News, gdzie są zacytowane słowa pana prezesa Banasia. Nie jest to moja opinia, chociaż naprawdę z przyjemnością to czytam. W związku z przeprowadzeniem kontroli do, uwaga, do prokuratury skierowano cztery zawiadomienia w kwestii przygotowań i działań administracji w okresie COVID dziewiętnaście oraz utworzenie i funkcjonowanie szpitali tymczasowych. Utworzenia powinno być, ale nieważne. Pod lupą śledczych znalazł się między innymi zakup respiratorów przez ministra zdrowia. No, czyli już prokurator się tym zajmuje. Moi drodzy, bardzo miło to czytać i tylko żałuję tego, że kiedy ja o tym mówiłem, to nikt mi nie wierzył i nawet byli tacy, którzy nazywali mnie płaskoziemcą i antyszczepionkowcem. I zresztą płaskoziemcą nie jestem, a antyszczepionkowcem akurat jak najbardziej.
O szczegółach wykrytych nieprawidłowości i niegospodarności mówili przedstawiciele N I K u. I teraz uwaga, jest, że tak powiem, są wnioski dalsze. Bez żadnego planu utworzono w Polsce trzydzieści trzy szpitale tymczasowe, czyli więcej niż wynosiła liczba takich jednostek w pozostałych państwach europejskich razem wziętych. Dyrektor katowickiego N I K u do tego doszedł, mówił o negatywnej ocenie działalności rządu w kwestii utworzenia, działania i likwidacji szpitali tymczasowych, na co wydano, uwaga, dziewięćset pięćdziesiąt milionów złotych. Waszych dziewięćset pięćdziesiąt milionów, moi drodzy widzowie, z waszych podatków. Czy w związku z tym chciałem się was zapytać, bo ja jako prosty chłopak z Nowej Huty nie wiem, ale czy uważacie, że możliwe jest, że rząd natworzył więcej szpitali tymczasowych niż w całej Europie, we wszystkich państwach razem wziętych, tylko po to, żeby stworzyć lukratywne posady dla swoich krewnych i znajomych królika? Wiecie, jakie potężne pieniądze lekarze dostawali jako dodatki covidowe? Czy więc to wszystko było po to, żeby móc te dodatki wypłacać, ponieważ, i czy uważacie, że jest możliwe, że działanie takie było prowadzone tylko po to, że osoby, które ogłosiły pandemię, potrzebowały do podtrzymania tego stanu współpracy środowiska służby zdrowia? No, czytajmy dalej. Pomiędzy kwietniem a październikiem dwa tysiące dwudziestego, uwaga, nie uczyniono nic, by przygotować się na epidemię o naprawdę masowej skali. Mm. E, według danych N I K rząd wydał trzydzieści jeden i pół miliona złotych na szpitale, które finalnie nie zostały uruchomione. To na co wydano to pieniądze? Wolę nie wiedzieć chyba. Ponieważ nie było na nie zapotrzebowania. Aha. No właśnie. Plotka głosi, że w tych szpitalach tymczasowych medycy siedzieli sobie i pierdzieli w stołek, ale nie wiem, czy ta plotka jest prawdziwa. <clears throat> Jako przykład N I K podał Netto Areny w Szczecinie. Przykład. Na wyposażenie tamtejszego szpitala tymczasowego wydano ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych, ale uwaga, nie przyjęto tam ani jednego pacjenta. A widzicie, i to jest kolejna rzecz, o której mówiłem w dwa tysiące dwudziestym roku, że w szpitalach tymczasowych medycy siedzą i się nudzą i zbijają bąki albo grają na komórkach i dostają za to ciężką kasę. Tak mi się wydawało, tak sobie wyobrażałem. I tutaj N I K mówi to samo. No patrzcie, co za zbieg okoliczności.
Znaczy, mówię, tylko żeby było jasne, mówię o tym, jak powiedziałem, że sobie wyobrażałem, tak? Nie mówię, że na pewno, tylko że sobie wyobrażałem. Na tworzenie i funkcjonowanie, czytajmy dalej, tymczasowych jednostek szpitalnych w czternastu obiektach wielkopowierzchniowych wydano w sumie sześćset pięćdziesiąt milionów, co N I K ocenia jako nieefektywne wydatki. Jak twierdzi dyrektor katowickiego N I K, po zlikwidowaniu tymczasowych szpitali część ich wyposażenia została zmarnowana. Stała się odpadem budowlanym sprzętu za sześćset pięćdziesiąt baniek. Zrobili sobie z tego odpad budowlany i wyrzucili do kosza. No, jest to skandal, jeżeli tak było. Poniesione koszty w przeliczeniu na liczbę hospitalizowanych w obiektach pacjentów zostały określone jako nieproporcjonalne. Wiele łóżek w szpitalach wielkopowierzchniowych stało pustych, a mimo to generowały wielkie koszty. No nie wiem, może karaluchy w nich zamieszkały i stąd te koszty na wyżywienie karaluchów. Utrzymanie tylko wielkopowierzchniowych szpitali tymczasowych oraz pracującego tam personelu medycznego, przypomnę, w szpitalu, gdzie jak N I K stwierdził, większość łóżek było pustych, kosztowało sto sześćdziesiąt pięć baniek, waszych baniek, moi drodzy. Te pieniądze mogły być wydane na lepszą drogę pod, na waszej ulicy, na lepsze posiłki w szkole dla własnego dzie- waszego dziecka, albo na lepsze posiłki w szpitalach dla chorych ludzi. Według N I K niegospodarność w tworzeniu i utrzymywaniu szpitali tymczasowych to jedynie wierzchołek góry lodowej. A, czyli przy, jest pewnie jeszcze gorzej. We wszystkich szpitalach stacjonarnych i tymczasowych na gotowość do leczenia pacjentów z COVID dziewiętnaście wydano siedem miliardów złotych, czyli o dwa miliardy więcej niż na leczenie pacjentów z COVID. Na, czyli zobaczcie, na gotowość do leczenia wydano o dwa miliardy więcej niż na leczenie samo. Co to znaczy na gotowość do leczenia? No, wiecie, w myśl kodeksu pracy siedzenie bezczynnie i oczekiwanie na polecenie przełożonego to też jest praca. W związku z tym, czy uważacie, że możliwe jest, że ci medycy sobie siedzieli i czekali, kiedy przywiozą jakiegoś chorego i ktoś im każe go leczyć? A jeżeli im nikt nie kazał, to czy możliwe jest, że tak sobie siedzieli za siedem baniek? Znaczy miliardów nawet, nie baniek. Dalej czytamy. Według opinii kontrolerów N I K świadczy to o braku właściwego zarządzania całym systemem opieki szpitalnej przez ministra zdrowia w okresie pandemii. No nie! Że pan Niedzielski źle zarządzał systemem opieki? No gdzie? Nigdy w to nie uwierzę. Że to, ten człowiek to chodząca, że tak powiem, encyklopedia medycyny i zarządzania.
Gdyby jeszcze się ogolił, to byłby dumą naszego kraju. Do raportu Najwyższej Izby Kontroli odniósł się w programie Graffiti Piotr Müller. Müller. Kolejny Polak. Według rzecznika rządu prezes N I K Marian Banaś nie jest obiektywny, ale opowiedział się wprost po jednej stronie sporu politycznego za Konfederacją. Aha, czyli nagle się okazuje, że pan Müller, była taka książka Family Müller, z niej się uczyłem niemieckiego, to może jest ten właśnie z tej Family Müller. E, no, N I K, kiedy, który wskazuje na błędy rządu, to jest nieobiektywny i to jest konflikt. No i bardzo się cieszę, że takie słowa padły, jak te w raporcie N I K-u. Moi drodzy, nawet jeżeli to jest, znaczy z pewnością to jest kiełbasa wyborcza i nie mam wątpliwości, że za tym raportem nie pójdą żadne działania. Prokuratura będzie mielić, mielić, mielić tą sprawę, ale nikomu nie postawi zarzutów, nikt nie pójdzie siedzieć, nikt nie poniesie kary finansowej. Po piętnastego października, kiedy wybory będą za nami, to cała sprawa moim zdaniem zostanie zamieciona pod dywan, bo jest to właśnie kiełbasa wyborcza, ale to nie zmienia faktu, że raport N I K się ukazał i tego już się nie da cofnąć i wymazać, bo czasu się nie cofnie. I zawsze już wszystkie osoby, które będą mówić o tym, że w czasie pandemii miały miejsce nieprawidłowości, będą mogły powołać się na ten raport. Osobiście, jeżeli znajdę ten raport w internecie, to na pewno go ściągnę. I teraz wszyscy ci, być może te osoby oglądają mój kanał, na przykład znajomi, którzy byli zdania, że to, co mówię, to nie jest prawda, że wszystko jest dobrze, no to widzicie, to macie. Tak wygląda dobrze, jak przedstawił to N I K w swoim raporcie. A to jest, moi drodzy, tak jak powiedział pan prezes Banaś, jedynie wierzchołek góry lodowej.
Ja bym chciał, żeby pan prezes Banaś i jego instytucja, czyli Najwyższa Izba Kontroli, zajęły się sprawdzeniem, czy na pewno wszystko w kwestii leczenia chorych było zrobione dobrze. I chciałbym, żeby N I K sprawdził, czy istnieje jakiś związek pomiędzy większą niż w innych czasach, w innych latach liczbą zgonów, niektórzy mówią o nadprogramowej liczbie zgonów, a tym, że wiele placówek służby zdrowia było zamkniętych, tym, że lekarze leczyli chorych przez telekonsultacje. I chciałbym, żeby właśnie N I K sprawdził, czy istnieje jakiś związek pomiędzy działaniami służby zdrowia lub ich brakiem, a liczbą nadprogramowych zgonów. Bardzo bym się cieszył, żeby ktoś to sprawdził. Niestety, tak jak mówię, myślę, że po wyborach cała sprawa ucichnie, ale wszyscy, którzy byli przeciwni pewnym rozwiązaniom rządu, już teraz mamy argument do dyskusji. I jestem bardzo ciekawy, czy cenzura prewencyjna YouTube'a zbanuje mój kanał, czy nie zbanuje. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Strzałka.